Co zrobić z nieużywanym autem? 1 SKUPAUT. Skup aut na terenie całego kraju. Zadzwonimy do Ciebie, podaj mail i numer telefonu. Co zrobić z nieużywanym autem? 16 lipca 2014. Z pewnością nie zdajemy sobie nawet sprawy z tego, na jak wielu ogródkach czy w garażach niszczeją nieużywane od dłuższego czasu samochody. Powodów takiego zaniedbania jest wiele. Brak pieniędzy na utrzymanie pojazdu, brak prawa jazdy, usterka droga do usunięcia czy zwyczajne bagatelizowanie sprawy. W efekcie jednak okazuje się, że samochód nie nadaje się już do jazdy i jest bardzo zniszczony. Skup aut to wtedy najlepsze miejsce, gdzie możemy taki pojazd sprzedać i jeszcze na tym zarobić. Nasi ludzie dokonają wyceny i na własny koszt odbiorą od Państwa auto. Warto się zdecydować już dziś. Nasz skup samochodów Jedynka to profesjonalna firma. Zapewniamy atrakcyjną współpracę. Załatwiamy sprawnie wszystkie formalności. Gwarantujemy rzetelną i uczciwą wycenę. Zajmuje się nią wykwalifikowany rzeczoznawca. Zapraszamy do skontaktowania się z nami. Można do nas e-mailować, telefonować lub wysyłać zapytania za pośrednictwem formularza kontaktowego. Chętnie odpowiemy na wszystkie pytania i wątpliwości. Polecamy nasz skup samochodów. Szybko, sprawnie, profesjonalnie i bez zbędnych formalności. Takie warunki oferujemy, to naprawdę się opłaca. Przekonaj się o tym sam i zgłoś się do naszej firmy. Zapewniamy fachowe usługi.